Hej, witam Was wszystkich w kolejnym filmiku i w dzisiejszym filmiku przychodzę do Was z ulubieńcami stycznia. E, mam Wam do pokazania sześć kosmetyków, e, które najbardziej się u mnie sprawdziły w styczniu, które były takimi moimi ulubieńcami, które mm, używałam przez cały właśnie styczeń, systematycznie, regularnie, po które najczęściej sięgałam. Także jeśli jesteście ciekawi, co mam Wam do pokazania, to zapraszam Was do oglądania. Na początek zaczniemy od kosmetyków kolorowych. Jako pierwszą pokażę Wam paletę. Jest to paleta N Y X-a i serialu La Casa de Papel. Jest to paleta, po którą najczęściej sięgałam właśnie w styczniu, z racji tego, że znalazłam tutaj kilka takich bardzo fajnych kolorów, które nawet na co dzień mogłam stosować. Paleta generalnie jest bardzo fajna, ja bardzo lubię tą paletę używać. Cienie są dobrze napigmentowane, są trwałe, ładnie prezentują się na oczach. Ja naprawdę jestem z tej palety bardzo zadowolona. A jeśli chodzi o ulubieńców, takich, których używałam najczęściej właśnie w, w styczniu, to będą zdecydowanie te trzy cienie, które są na samej górze, czyli Escolmo, In the Bank i Sandstone. To są, ten jest taki ciemniejszy, ciemniejszy beżowy. Drugi to jest taki właśnie ten In the Bank, to jest um, odcień taki jaśniejszy beż, troszeczkę taki w różowy ton minimalnie wpadający. No i ten Sandstone um, to jest kolor, który ja też oczywiście mam dzisiaj na oku. Um, I to jest taki odcień łososiowy, który ma złote drobinki i to tak fajnie wszystko delikatnie opalizuje. Bardzo, bardzo fajnie wygląda na oku, mi się bardzo podoba, bo jest, to nie jest taki mocny błysk, tylko taki delikatny, subtelny, który właśnie nadaje się do używania na co dzień. Kolejne cienie, które są też takie bardzo fajne, no to jest ten e, Mahogany Desk oraz e, Rock Bottom. E, I tutaj jeszcze mamy Press Lick. To też jest fajny taki cień. Tutaj na palcu Wam pokażę, on jest taki dosyć ciemny, ale w, na oku on już jest właśnie taki trochę różowo-brązowy, trochę taki brudny kolor. Niemniej jednak ja go też tutaj mam w zewnętrznym kąciku, więc on tak fajnie współgra po roztarciu. Jak nie nałożymy tego dużo, to właśnie to jest taki delikatny, też subtelny kolor. Z fajnych jeszcze tutaj odcieni, no u mnie też się sprawdza ten tutaj czarny Revolt do, Tutaj jest ten czarny do robienia kreski. Dzisiaj też mam kreskę zrobioną tym cieniem, także jak możecie zauważyć, makijaż dzienny oka w stu procentach można zrobić tą paletą, też bardzo fajnie wygląda. Jest tutaj dużo pięknych błysków, które ja też bardzo chętnie dodaję, używam sobie do makijażu, czy właśnie gdzieś na jakieś wieczorne wyjścia, trochę takich ciemniejszych używam kolorów. Generalnie paleta jest naprawdę bardzo fajna, dobra jakościowo, więc ja Wam ją oczywiście polecam. Ja też, też jestem wielką fanką, jeśli chodzi o palety, jeśli chodzi o serial La Casa de Papel, także dla mnie to jest to dodatkowa gratka, że posiadam taką paletę w swojej kolekcji. I kolejne dwa produkty, które chcę Wam pokazać, to są produkty, które ja jakby teraz właśnie ze sobą łączę, dlatego pojawią się te dwa. Są to dwie palety, które myślę, jak mnie oglądacie, bardzo dobrze kojarzycie, bo ja dużo tych palet używam. A teraz w styczniu łączyłam sobie dwa odcienie do konturowania twarzy i był to ten z tej palety. Jak możecie zobaczyć, już paleta jest naprawdę używana. Ten cień, ten rozświetlacz to jest rozświetlacz do ciała, on mi się pokruszył, mam w innym pojemniku. Tutaj już jest denko, delikatnie został tylko ten kolor Warsaw jeszcze na brzegach. I teraz właśnie w styczniu używałam tego bronzera. Jest to bronzer London, on jest taki troszeczkę jaśniejszy, cieplejszy. I najpierw robię tak, że nakładam ten bronzer na, na twarz, a później dodaję sobie z tej palety rozświetlaczy z Revolution, dodaję sobie tego rozświetlacza też tutaj na policzki, na konturowanie. On ma taki właśnie delikatny, satynowy blask i dzięki temu to nie jest takie płaskie, tylko fajnie pracuje przy świetle. On też nie ma jakiegoś takiego mocnego koloru, jak możecie zobaczyć, bo on właśnie tak opalizuje sobie. I po nałożeniu on ma właśnie taką fajną, nam zostawia poświatę. I to bardzo mi się podoba, właśnie w minimalnym użyciu można stosować również na co dzień. Myślę, że to będzie ładnie widać, jak on się prezentuje i jak on wygląda. I to jeśli chodzi o kolorówkę, to będzie wszystko. Przejdźmy teraz do pielęgnacji i do pielęgnacji zaczniemy od włosów, bo mam dwa kosmetyki. Pierwszy kosmetyk jest to odżywka. Jest to odżywka z marki Nioxin i jest to Scalp Therapy Revitalizing Conditioner i jest to jakby dwójeczka, bo ich jest tam chyba z sześć czy pięć różnych. Ja używam tą dwójeczkę. Ja przy mojej wrażliwej skórze głowy, która ma skłonności do przesuszania i do tego, że nie lubi się z wieloma kosmetykami, jeśli chodzi o włosy, to ta odżywka naprawdę bardzo mi fajnie pomagała, ponieważ ją można używać na skalp również.
Dzięki temu nie obciążają się też włosy, skóra też po prostu nie ma z tego powodu żadnych skutków ubocznych, więc to jest bardzo fajne i ja tą odżywkę stosowałam właśnie przy skórze głowy na skalp, a na resztę włosów używałam zazwyczaj co innego, dlatego że ta odżywka powodowała takie fajne mrowienie w, w okolicach właśnie tutaj skóry głowy. To jest trochę takie uczucie jak po użyciu na przykład Head and Shoulders, tego takiego z miętą. Było takie zimne mrowienie i zimna, zimna skóra. To właśnie coś takiego tutaj jest po użyciu tego. Dodatkowo też wszelkie jakieś podrażnienia, swędzenie czy właśnie przesuszenie przy użytkowaniu tej odżywki nie miały miejsca, po prostu nie było kompletnie żadnego problemu z, ze skórą głowy, ja przynajmniej nie miałam, dlatego u mnie ta odżywka się bardzo sprawdziła i dla osób, które mają właśnie tą, mają wrażliwą skórę głowy, to ja Wam polecam, ale polecam tą dwójkę, ponieważ reszty żadnych innych tych odżywek nie używałam, więc wiem, że ta się u mnie sprawdziła, więc na pewno ponownie ją kupię. I kolejny produkt do włosów będzie to maska. Maska z marki Bingo Spa. Jest to maska do włosów z ekstraktem z drożdży i ceramidami. E, to jest opakowanie pięćset gram. Maseczka bardzo fajnie pachnie. Ja lubię z Bingo Spa te maseczki, bo one mają taki przyjemny, e, taki mydlany zapach. Mi on bardzo odpowiada. Dodatkowo, jak już jesteśmy przy zapachu, to ten zapach się utrzymuje na włosach. E, ja później po umyciu, gdzie te włosy wyschną i tak dalej, dalej czuję ten zapach, więc to jest też fajne. Maseczka u mnie się też bardzo fajnie sprawdza. Te włosy są takie miększe, są, mam wrażenie, takie mimo wszystko lżejsze i są zdecydowanie zdrowsze i w dotyku, i po, podczas stylizacji, gdzie czasami też suszę, to też przy jakiejś innej pielęgnacji miałam to poczucie, że te włosy tak właśnie wysychają i one są takie bardziej puszące, a tutaj wszystko jest takie przyjemne, te włosy też są dużo bardziej lśniące. To zauważyłam przy właśnie stosowaniu tej maseczki, one są naprawdę dużo bardziej lśniące, szczególnie tutaj właśnie na, na końcach. Końce wyglądają dużo zdrowiej, właśnie te włosy są bardziej lśniące i to mi się bardzo podoba, także ta maseczka też jest moim ulubieńcem, bo u mnie w styczniu non-stop była używana i u mnie się naprawdę fajnie sprawdziła. Ja tą maseczkę nakładam właśnie nie na skórę głowy, tylko nakładam na całe włosy, omijam tylko skórę głowy i też nie widziałam po tej maseczce żadnego obciążenia bo ja mówię, nakładam na, od samej góry, więc mogłoby się coś takiego wydarzyć, ale nic takiego nie miało miejsca, także ja Wam też mogę tą maseczkę polecić. I ostatni produkt, który chcę Wam pokazać, jest to maseczka do twarzy z marki Bandi. Jest to maseczka minimalizująca pory, z, taka ściągająca z białą glinką. Też się u mnie bardzo fajnie sprawdzała i w styczniu głównie sięgałam po tą maseczkę. Ona tak, wiecie, fajnie tą właśnie te, te pory minimalizuje, ściąga to wszystko. I dodatkowo właśnie ta skóra jest taka fajna, przyjemna w dotyku i ładnie wyglądająca właśnie dzięki temu, że ma to działanie ściągające pory. Przy takim systematycznym używaniu, które stosowałam w styczniu, muszę Wam powiedzieć, że jest naprawdę to fajny kosmetyk. Pod tym względem również pamiętam, jak kiedyś używałam maseczek z glinką, to ja po zmyciu tej maseczki miałam takie wrażenie bardzo suchej skóry, właśnie takiej ściągniętej, po której miałam chęć od razu e, nakładać krem nawilżający. Tutaj czegoś takiego nie ma. Ta skóra właśnie po zdjęciu, zmyciu tej maseczki, bo to jest maseczka do zmycia, ona jest taka właśnie przyjemna, jest ściągnięta, właśnie te pory są zminimalizowane, gdzie patrząc właśnie w, na siebie w lustrze widzę, że ta strefa, gdzie te pory są, faktycznie wygląda dużo fajniej i mm, są mniejsze. Ale właśnie ta skóra, ona nie jest ściągnięta, ona jest przyjemna w dotyku, ona jest taka, y, mam wrażenie, odżywiona. Może nie tyle co nawilżona, ale właśnie taka odżywiona. Widać, że ta maseczka nie, nie zabiera z tej skóry żadnych składników, tylko właśnie daje, daje naszej skórze to, co jest dobre i pomaga jej, a nie jej przeszkadza. Także to są wszystkie kosmetyki, które chciałam Wam pokazać. Oczywiście wszystkie kosmetyki będziecie mieli podlinkowane na dole w opisie. Ja Wam bardzo dziękuję za ten filmik. Jeśli Wam się filmik podobał, zostawcie kciuka do góry. Dajcie znać też w komentarzu, czy używaliście któregoś z tych kosmetyków. I też jeśli macie ochotę, to zapraszam Was na mojego Instagrama i bloga, do którego linki znajdziecie poniżej. I do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!